Te pytania pojawiają się wśród oglądających kontrowersyjną kampanię miasta Gdańsk sprzed tygodnia.
O, uwielbiam ją. Uwielbiam kontrowersyjną reklamę miasta Gdańsk. A jak ty masz w ogóle na imię?
A jak ty w ogóle masz na imię?
Zostaniesz na śniadanie?
Nie chciałbyś zostać na śniadanie?
Jaki dumny z siebie. A co gdybym to ja zajął twoje miejsce?
A gdybym to ja zajął twoje miejsce?
Twórcy polecieli po bandzie. Oburzone są niektóre kobiety, które sugerują, że porównuje się je do miejsca parkingowego, które się
O kurwa, baby się zesrały. No nie. Woman.